No siemanko, siemanko, kochani, dobry wieczór, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, kochani, na karcie dnia na jutro, czyli moi drodzy, na piątek, na dwudziestego pierwszego marca, tak? Czyli ty, kochani, pierwszy dzień wiosny, tak? Dobrze, to tak jakoś coś mi się tutaj wydaje, <laughs> ale chyba tak. Będziemy, kochani, tak sobie myślę, robić czytanko, <clears throat> nie wiem, może przez weekend to ogarniemy, albo po weekendzie zobaczymy. Słuchajcie, na jakąś wiosnę, tak? Czyli co może przyniesie wiosna, co dobrego przyniesie, albo co tutaj się wydarzy tą wiosną. Coś, kochani, będę myślała, żeby dla Was oczywiście zrobić, ale słuchajcie, póki co <clears throat> lecimy sobie z dnióweczką i poprosimy o przesłanie na jutro. <clears throat> Poproszę o przesłanie na jutro. <clears throat> Przepraszam Was bardzo, <clears throat> coś mi tutaj w gardle się zadziewa. Poproszę o przesłanie na jutro. Przesłanie na jutro, moi drodzy, brzmi: <clears throat> to Twoja własna kreacja. Kochani, to już było, to już było. Na którymś, na którejś dnióweczce. Tych kart jest bardzo dużo, zresztą chyba sami słyszycie, jak ja to tasuję, że to nie są dwie, trzy karty. Ale to już, kochani, było. <clears throat> U co niektórych z Was to jest, moi drodzy, Wasza własna wyobraźnia, wasza, włas-, wasza własna, nie wiem, intuicja, wasze własne myślenie, patrzenie na coś. Słuchajcie, to też może być taka sytuacja, że możecie sobie to wyobrażać, ale to jest iluzją, ale to też może być opcja taka, że słuchajcie, iluzją, ale w takim, takiej dobrej odsłonie. To znaczy ja mam to na myśli, że bardzo często, kochani, myślimy, że coś się nie powiedzie, coś się nie uda, że coś nie ma przyszłości na przykład, a karta mówi, ale to są tylko twoje własne filmy, tak? To twoja własna wyobraźnia, twoja właśnie własna kreacja. I chciałabym, kochani, żebyście to mieli na uwadze, <clears throat> bo bardzo często, słuchajcie, spotykam się z tym, że kiedy przychodzicie do mnie na prywatne czytania, to z góry zakładacie, że coś pójdzie nie tak. <coughs> Pesymizm, kochani, który potęguje bardzo często w nas, jest czasami tak olbrzymi, że my zamiast myśleć, jakoś to będzie albo będzie dobrze, to właśnie, słuchajcie, myślimy źle i tym samym potem, kiedy myślimy, że jest źle, słabniemy, nie mamy siły, nie mamy energii, nie mamy entuzjazmu i przyciągamy, kochani, do swojego życia właśnie te niefajne klimaty, tak? Więc tutaj, kochani, miejcie to na uwadze, żeby dobrze myśleć. <laughs> Lecimy, słuchajcie, z dnióweczką i sprawdzamy, co się jutro wydarzy u każdego znaku zodiaku. Co się jutro wydarzy u każdego znaku zodiaku. Co się jutro wydarzy? Ups, kochani, karta poleciała w powietrze, ale radosna karta, wes-, taka, nie wiem, imprezowa bardzo. Co się jutro wydarzy u każdego znaku zodiaku? <coughs> Kochani, <coughs> czekajcie, bo coś mi, wiecie co, przytyka.
Yy, I lecimy. Co jutro u baranka? Zmartwienie, ale nie wiem jakie. Coś przeżywacie, barany. Tutaj do Was zwłaszcza karta przesłania, czyli tutaj ta bardzo dobrze pasuje, moi drodzy, i do słów, które powiedziałam. Możecie coś przeżywać, martwić się, myśleć pesymistycznie, być tacy troszeczkę depresyjni bardzo mocno, ale u większości z Was być może to, kochani, jest przeżywanie czy martwienie się na wyrost, że wiecie, o co chodzi, że to może być tylko Wasza własna kreacja, Wasze własne myślenie, które niekoniecznie, kochani, musi się wydarzyć, tak? Więc tutaj gdzieś chciałabym, żeby tutaj barany miały to na uwadze, że czasami, kochani, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ale ja widzę Was jutro w spadku formy, a gdzie faktycznie, moi drodzy, bardzo mocno czymś jesteście dobite, coś przeżywacie, coś Was niepokoi, no macie taki troszeczkę zwis, tak bym to ujęła. Co jutro u byka? Okej, siła, moc, słuchajcie, nie wiem, pokonanie przeszkód, pokonanie trudności, zwiększenie witalności, masa, masa, masa energii. Słuchajcie, jeżeli się z kimś spotykacie, to ta więź bardzo mocno się będzie tutaj nasilać, zacieśniać. Być może wspólnie razem, moi drodzy, tutaj coś będziecie tworzyć, coś będziecie robić. Jest tutaj taka para, akurat w tej talii, moi drodzy, bardzo fajnie pokazana, że razem wspólnie macie ogromną tarczę ochronną. Tą tarczą ochronną jest miłość wasza i przede wszystkim jesteście parą, gdzie jeden drugiemu bez ręki jadł. Słuchajcie, tutaj chcę to bardzo mocno podkreślić, tutaj nie ma czegoś, że ktoś robi coś na siłę, tylko dwoje ludzi naprawdę chce przy sobie kroczyć i przy sobie być powiązani. Więc być może, moi drodzy, jeżeli są takie byki, które mają taką osobę, to jutro tą więź szczególnie możecie odczuć. Możecie również też wspólnie razem, bądź też w pojedynkę pokonać jakieś trudności i jakieś przeszkody. Co u bliźniąt jutro? Jeżeli chodzi o bliźnięta, odejście, odsunięcie się od czegoś. Słuchajcie, to jest takie um, odsunięcie się, odejście, odseparowanie od tego, co aktualnie jest. Nie wiem, kochani, co to może być. Tutaj są kielichy, więc e, słuchajcie, bardzo często ta, ta karta po prostu pokazuje rozstanie, odejście, nie wiem, emocjonalne rozstanie, odejście od człowieka być może, słuchajcie, czy no nie wiem, od jakiejś sytuacji, w którą bliźnięta są zaangażowane emocjonalnie. Bo to jest taka sytuacja, ja chcę czegoś więcej, ja chcę poczuć coś zupełnie innego, mi to, co jest, nie wystarcza i chcę po prostu pójść tutaj z czymś do przodu, tak? Ale to wiąże się, no niestety z tym, moi drodzy, że trzeba tutaj również, moi drodzy, coś zostawić. Dobra. Co u raka?
Rak, słuchajcie, jutro może się przemieszczać, możecie podróżować, możecie, słuchajcie, gdzieś tam, no dobra, no coś załatwiać, coś robić, iść z czymś do przodu, być w biegu troszeczkę, być w biegu, przepraszam Was bardzo. Sorki, słuchajcie, sorki za Wojtka, musiał tutaj podyskutować raki, więc być może, słuchajcie, jest to tutaj coś na rzeczy <laughs> bardzo mocnego. Ale słuchajcie, ruszacie się, przemieszczacie, jeździcie, macie sporo spraw do załatwienia, albo, kochani, jakieś ważne rzeczy, czy też jakieś w ogóle no, sprawy jutro ruszają z kopyta do przodu, tak? Bo to też jest taki, taka sytuacja, że zaczyna się coś dziać, zaczyna iść coś naprzód, tak? Zaczynamy żyć w pędzie, trzeba tu zrobić, tam zrobić, coś załatwić, gdzieś pojechać, coś poustalać. Możecie być w podróżach, możecie je też dopiero planować. Więc, moi drodzy, dzień w biegu. Co jutro u lwa? Jeżeli chodzi o lwa, możecie, moi drodzy, jutro również, podobnie jak raki, dosyć sporo tutaj rzeczy załatwiać, przemieszczać się, działać, robić, pchać pewne tematy do przodu, ale to jest również, kochani, karta komunikacji, słuchajcie, więc możecie być jutro rozgadane, um, zwłaszcza z pozycji, słuchajcie, drogi online. Niekoniecznie spotykać się z kimś, niekoniecznie, słuchajcie, gdzieś tam z kimś biegać, latać i tak dalej, umawiać się, a tylko bardziej właśnie przez telefony, przez maile, przez czaty i tego typu rzeczy, słuchajcie, gdzieś, gdzie tutaj mamy wysyp różnego rodzaju wiadomości. Możecie wy się komunikować, może do was tą drogą jakieś wiadomości, informacje, moi drodzy, spłyną. Więc tak to gdzieś, kochani, wygląda, ale też mówię, tak jak powiedziałam, mogą być jakieś rzeczy, tematy, sprawy, które jutro będziecie chcieli być może dokończyć, bo są zaczęte, a nie skończone, więc coś w ten styl może też również tutaj się pokazać. Co jutro panienki? Panna jutro, słuchajcie, albo zajmuje się sprawami urzędowymi, dobra? W dużym skrócie to powiem. Urzędówka, papiery, dokumenty, podpisy, nie wiem, prawnicy, urzędnicy, albo, moi drodzy, rozważacie coś bardzo głęboko. Tutaj też jest jakaś szczerość, jakaś prawda, może ona wyjdzie na jaw, słuchajcie, może wy chcecie prawdziwie, szczerze o kimś, z kimś o czymś porozmawiać, albo faktycznie, słuchajcie, rozważyć wszystkie za i wszystkie przeciw i oznajmić, jaka jest wasza decyzja, tak? Bo to jest takie, mówię, decydowanie, rozważanie, słuchajcie, trzeba się w czymś określić, tak? I panna może faktycznie coś takiego również, moi drodzy, po głowie będzie jej chodziło i coś takiego będzie tutaj, że tak powiem, no nie wiem, rozważała, decydowała, mówiła, rozmawiała na tego typu, kochani, sprawy, tematy. Co jutro uwagi?
Słuchajcie, waga jutro będzie wyczekiwała za kimś, albo ten ktoś za wagą. Nie będzie mogła się doczekać i tak troszeczkę w blokach startowych widzę wagę. Może się gdzieś wybieracie, może gdzieś jedziecie i to jest takie, słuchajcie, jakby od samego rana wypatrywanie tego momentu, kiedy wreszcie fizycznie wyjdę, pojadę, załatwię, zrobię. Jeżeli wy tutaj jesteście w pozycji tego gościa, no to wy wyczekujecie, kiedy ten moment nastąpi. Tak jakby byście już były gotowe i czekające za tym momentem. Dobra, ja jestem już gotowy, jestem przygotowany, przygotowana, ja już wypatruję tego momentu, tej godziny, kiedy to będzie i tak dalej, i tak dalej. Kiedy ty przyjdziesz, kiedy ty zadzwonisz, kiedy coś tam, sroś tam. Bo wiecie, tym statkiem jest po prostu inna osoba, która ma się spotkać z wagą. Waga już jest gotowa i wypatruje tego kogoś. Słuchajcie, to może być ktokolwiek, nawet zwykły kurier, za którym po prostu waga czeka, tak? Czy też telefon, informacja, słuchajcie, nie wiem co. Skorpion jutro jest czymś załamany. Słuchajcie, skorpiony, o co come on? Słuchajcie, powiedzcie, bo u Was te karty, z tego co tak lekko zaobserwowałam, to raz jest spoko, raz jest dno i takie tam, wiecie, jakieś inne klimaty. No i jutro faktycznie zaliczacie doła, tak? Słuchajcie, no mamy tutaj płacz nad rozlanym mlekiem, może być Wam przykro, smutno, możecie czuć się nieszczęśliwie, możecie popaść w dołek emocjonalny, możecie się użalać nad sobą, nie wiem, nie być zadowolonym z czegoś, co emocje tutaj wami będą, ta, ta sytuacja może targać. No nie wiem, dajcie znać, bo faktycznie widać Was w pozycji takiej troszeczkę smutnawej. A co jutro u strzelca? A strzelec, moi drodzy, jutro może dostać jakąś propozycję, e, albo sam rozważać jakieś ważne, poważne tematy, e, chcieć odmienić swoje życie na lepsze, zaangażować się w coś. Pod, nie wiem, może to jest, słuchajcie, sytuacja na przykład taka, że strzelec jutro podpisuje umowę o pracę, albo strzelec jutro rozważa jakieś ważne plany, które mają poprawić, ulepszyć życie strzelca, tak? Może to być też, słuchajcie, propozycja idąca od kogoś, ale niekoniecznie finansowo-zawodowa, tylko jakakolwiek inna propozycja, tak? Na przykład, no nie wiem, nie wiem, ustalmy jakieś plany życiowe, ustalmy plany naszego związku na przykład, nie wiem, kupmy coś, zainwestujmy w coś. To jest, kochani, coś w ten deseń. Strzelec też samodzielnie może chcieć się tutaj w coś zaangażować, zaproponować coś, bo oczywiście musicie pamiętać o odwrotności energii.
Co jutro u koziorożca? <clears throat> Koziorożec, słuchajcie, jutro musi uważać, bo albo, słuchajcie, w waszym otoczeniu jest troszeczkę, słuchajcie, naciągacz, manipulat, manipulant, kłamca. Ktoś, kto może też za waszymi plecami, słuchajcie, wam tyłek obrabiać, nawet jeżeli by wam nie kłamał prosto w oczy i nie zwodził was, nie manipulował wami, to może to też być osoba niegodna zaufania, która może wam tyłek rąbać za waszymi plecami. Wiecie, o co chodzi? E, więc tutaj e, koziorożce taka dosyć spora czujność. Uważajcie też, co komu mówicie <clears throat> i gdzie co zostawiacie, e, bo ktoś może fizycznie, słuchajcie, no po prostu chcieć wam to zabrać. E, to też jest, słuchajcie, no oczywiście karta w drugą stronę, to wy możecie też chcieć przechytrzyć kogoś, zmanipulować kogoś, oszukać kogoś, no bo to też musimy koziorożce mieć na uwadze, że e, wiecie, no nie wszyscy jesteśmy aniołami i czasami mamy no tego typu, kochani, jakby klimaty, czy też zapędy, aby takie coś w jakimś tam pewnym kierunku, słuchajcie, robić, czy też działać. Jeżeli byście mieli też taką, powiedzmy, historię, że chcecie coś zrobić, ale się boicie, no to to też może pokazywać tchórzostwo. Okej. Wodnik jutro? U wodnika jutro spokojny dzień i bardzo dobrze. Wodniki, bardzo często ja tej karty nie lubiłam, natomiast z biegiem czasu, z biegiem lat uważam, że czasami, słuchajcie, taki dzień, który jest takim dniem spokojnym, gdzie sobie siadamy, pijemy herbatkę, kawusie, jemy serniczek, oglądamy sobie fajny serial w T V, e, słuchajcie, nie wiem, sprzątamy sobie mieszkanko, gotujemy obiadek, jest każdemu potrzebny. I wy, moi drodzy, jutro macie właśnie taki spokojny, sielankowy dzień, gdzie nic nie powinno tutaj zakłócić waszego nastroju przede wszystkim. A co u rybek? A u rybek, moi drodzy, jutro dzień myślicielstwa. Skupiacie się nad czymś, analizujecie coś. Ja nie wiem, czy wyście nie mieli też tej karty, słuchajcie, na dzisiaj, takiej analizatorskiej, ale nie dam głowy, słuchajcie, bo oczywiście za dużo tych kart robię i tutaj jeszcze, kochani, też po prywacie, nie tylko po YouTubach oczywiście, um, i może mogę, mogę się mylić w tym momencie. Ale jutro dzień myśliciela, analizowania, snucia planów, snucia scenariuszy. Jutro kierujemy się rozsądkiem, rozumem, więc nie jesteśmy spontaniczni, nie jesteśmy emocjonalni. Być może coś załatwiacie, może z kimś musicie się spotkać, może czekacie za jakąś diagnozą, werdyktem, opinią, informacją, spotkaniem z jakąś osobą typu urzędnik, prawnik, lekarz. To to wszystko, kochani, pojawia się właśnie po tej stronie waszej karty. Słońca. Tyle. Słuchajcie, życzę Wam cudownego wieczoru czwartkowego, no i oczywiście pięknego piątkowego, kochani, poranka. Dajcie znać oczywiście, jak te karty rezonują. Ja Was wszystkich mocno, mocno ściskam i pozdrawiam. Buziaki, słoneczka.